<clears throat> Witam was w pół godziny łopanie, co się stało? E, sorry. <laughs> Po opublikowaniu poprzedniego filmu, raczej poprzednich kilku filmów, pół godziny albo godzinę, nie wiem jak wstawię. Jest to gra Game Dev Tycoon. Może będziemy dziewczyną, ładne włosy takie. Ja mi się podobają, jeszcze jakiś taki... O! Zaraz, ale nie. No nie. No i dobra, więc tak. Rudy? Nie. Taki może. Nie. Nie chcę noblowskiego sweterka. Eee, może po prostu taki. Jednolity, o, taki. Jeszcze zobaczę wszystkie włosy. Czekajcie. Nope. Nope. No to najlepsze. Dobra, więc to będzie Adys oczywiście. Nazwa firmy będzie yy, Adys Company and Rent. Adys Company Z O O. O, nice. Y, będę grał kompletnie na ślepo tutaj. <clears throat> Dobra. I zaczynamy. Stwórz nową grę. Wybierz temat. U, ciekawe tematy. Zombiaki czy piraci? Piraci może. Gra akcji. Będzie to... <clears throat> hmm. Jakby nazwać? Brzytwobrody. Kto wie czemu brzytwobrody? Ten fajny. Nie. O. To ma moc. Dobra, i dalej. Grafika oczywiście nie tekstowa, tekstowa do gier akcji się kompletnie nie nadaje. <laughs> Przynajmniej jak ja bym zobaczył grę tekstową z... Znaczy grę akcji z silnikiem, tekst, grafiką tekstową, to bym chyba śmiechnął głośno. Dobra, dialogi zero, to tak troszkę słabo, to na maksa. Ja dosyć dobrze, nie, no nie dobrze, bez przesady, ale trochę znam tą grę. Yy, Zwykle bankrutowałem na pewnym, pewnym miejscu określonym, pokażę wam w którym, jak tam dojdziemy. Czyli może w tym odcinku, może... Nie no, nie sądzę, by w tym. Może w przyszłym. No w każdym razie umiem już grać w tą grę trochę. Jeszcze jakiś punkcik? Ach, idealista.
E, nowy rekord powinien być. Wszystko obrobię, nie jaka nazwa. Dobra, zobaczmy te recenzje. No bez jaj, że tak słabo. Pięć? Eee. No bez jaj. Ej nie no. Pięć średnio. Wiecie, jak jestem genialny. Genialny matematyk ze mnie. A pozytywne. Dla kogo pozytywne, dlatego pozytywne. No dobra, nie, nie będę narzekał, nie? Coś się zawsze na pewno zarobi. Dobra. Badania. Nowy temat. Szpiedzy, kosmos, szpiedzy. Nice. Okej. Dobra, stwórz nową grę. Wybierz temat szpiedzy. Action. I będzie to szpieg. Szpieguje. Szpieguje. Dobrze napisałem? Nie wiem, jak dziwnie to wygląda. Szpiega. Nazwa ma moc. Oczywiście na G sześćdziesiąt cztery, ponieważ ma to większe, większą sprzedawalność. Nie muszę nic zmieniać, bo no nie muszę na razie. Po prostu, bo tworzę przed chwilą przecież grę akcji też. Już czuję, że gra może być lepsza technicznie i designowo. No bo jest no dwa na trzy dopiero i już <clears throat> no zbliżone jest, zbliżone muszę przyznać wyniki do, no na pewno technologicznie już pobi no pobiła i tu i tu. A jeszcze trzeba chyba nabrać. No prawie sto tysięcy mi zarobiła zawsze. Lecimy. Nice. <clears throat> Dobra. Zobaczmy recenzję. Recenzja. Nie recenzją, bo jed recenzję jedną możemy zobaczyć, a recenzję to kilka.
I ten na dole zwykle mnie nie lubi, ale w tym wypadku mnie lubi i dał mi sześć zero ocenę. I tak, sześć zero jest, nie wiem, czekajcie, tak. No widzicie, trzeba być dobry z matematyki, no i przynajmniej znać takie podstawowe. No, na tych pierwszych nie będę czytał, bo no nie są według mnie o wysokim znaczeniu, a wszystko będę wam mówił na początku, ponieważ no znam, jak mówię. Śmiech akcja to świetne połączenie, czytanie to bardzo ważny czynnik. Projekt poziomów tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Bardzo ważny. Ja praktycznie nic nie dawałem. Szpieg szpieguje szpiega. Iwanowa. Kurczę, dobrze, zobaczmy, jakie jeszcze mamy tematy. Piraci, zombiaki, polityka. E, nie wiem, symulator. I na przykład y, Tuda Simulator, Symula, Simulator na G sześćdziesiąt cztery na przykład. Gdzie wydaje ci się, że jest już śmieszny. No, troszkę. E, dobra, e, rozgrywka się... Dobra, to jest... To niech tak zostanie. Kurczę, gram na ślepo i problem jest. Projekt poziomów jest ważniejszy. E, a to bym dał do porównywalnego poziomu mniej więcej połowy. Kto trzyma komputer w garażu? No sorry. Nie wyobrażam sobie siedzieć teraz w garażu i w garażu nagrywać. No, no nie. No. Dobra, projekt świata. Tak nisko, nisko bym powiedział. No, no jak mówię, nie wyobrażam sobie siedzieć w garażu i nagrywać. Krążą plotki, że jakoby japońska firma Nintendo miała w planach produkcję własnej konsoli. Nintendo zabłysnęło szeroko znanej gry pod tytułem Donkey Kong. Wielu ekspertów sądzi, że konsola japońskiej firmy nie odniesie sukcesu na światowym rynku, ale mimo to nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć, co Nintendo nam zaprezentuje. Tuda Simulator. Ben, już wiem, że będę żałował tej nazwy. Ej, gra szpieguje została. Tak, tak, tak. No, są te, te błędy wszystkie chociaż. A, jeszcze jakieś błędy? Nie. I tyle mi starczy w sumie.
Nie jest to najlepsza gra, jaką stworzyłem, nie jest to najgorsza gra, jaką stworzyłem, jest to gra taka przeciętna. Aż żałuję, że nie gram na podpowiedziach, byłoby mi zdecydowanie łatwiej. siedem, no najgorzej. sześć, nie najgorzej. siedem, nie najgorzej. siedem, nie najgorzej. sześć, cztery, siedemdziesiąt pięć będzie. A, jestem inteligentny, kurde. Dobra. My się powoli... Ja się będę z wami już żegnał powoli. Jako już dziesięć minut, jak na pierwszy film, to jest według mnie bardzo dobry czas. Więc y, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. I w sumie tak sobie myślę, że ja mógłbym grać sobie między odcinkami trochę. Nie będę zatrudniał nikogo nowego, nie będę nic takiego robił, będę tylko robił gry, żeby tro... albo zlecenia tylko, albo badania tylko. No chociaż szybko bym zbankrutował, więc nie wiem, no. Pomyślę nad tym. A wy komentujcie, subskrybujcie.